Witajcie, moi kochani, z tej strony Lucaso, z moim Lukasem w kolejnym odcinku Dark Soulsa remasterowanego. I oczywiście, co tu dużo mówić, kontynuujemy dalej tułaczkę po Blighttown, ale najpierw zestrzelmy tę głupią pszczołę. No. Tędy nie, nie, nic tu nie ma, no to złazimy niżej. Oho, lecą już te owady. Ostatnio już się przekonałem, co takiego potrafi ta zaraza. I to nic ani trochę nie jest przyjemnego. Ta sadzawka też mnie nie nastraja zbyt optymistycznie. No to już wiem dlaczego. Przydałoby się coś, co by mnie trochę chroniło bardziej przed truciznami. Dobra, najpierw cię trochę postrzelam, żebyś tu przylazł. Żeby tak nie brodził w tym głównie. Szybko! Nie ma. Kurde, no. Mam niby ten kępki mchu. Ło! Nie, no wyjdź z tego. Holender, ale to się szybko napełnia. Plus to jest jako tako woda, więc chodzę w tym strasznie wolno. Nie wiem, mam coś, co by mi pomogło z tym trucizną? Weźmy tak, patrzmy na trucizny, no. Buty z czarnej skóry. Daje dość sporo na truciznę, to trochę jest cięższe, ale w porównaniu do mojego na trucizny na pewno pomoże. Podejrzewam, że tam też i powinienem co innego założyć. Coś jeszcze na trucizny, no to na pewno dość sporo daje. Bo to ma samo w sobie 6, tu ma 12. Złodziejska maska. Dobra, podejrzewam, że zestaw złodzieja wręcz. To mam trucizny lepsze. To jest... Czyli 16 mój obecny. Z czarnej skóry, więc załóżmy też i rękawice, bo jak nic... Tak, na trucizny dość sporo, a są dosyć lekkie. Więc na pewno się przydadzą na ten etap. Jak coś mech mamy. No dobra, trochę już widzę różnicę, jeżeli chodzi o napełnianie się. Może zdążę wyjść. No nie, jeszcze idziecie wy. No, wolę wyjść, gdzie nie będę miał styczności z trucizną, więc mogę teraz was ciąć.
O! O, jest ognisko, ale najpierw trzeba z wami się zająć. I leżeć. Wiadomość, ognisko na wprost. Tak zdążyłem zauważyć. Dobra, jeszcze tylko ciebie załatwię. Chodź tu. Dobra, na ten etap ten zestaw się może nawet przydać. Wy tam czegoś pilnowałyście. No dobra, no pewnie złapię już truciznę, no co zrobić? Duża dusza dumnego rycerza. Dobra, szybko wyłazimy z tego. Przy ognisku się odleczę trochę. No. Przydałoby też się mimo wszystko rozniecić lepiej. Bo jednak 5 estusów to trochę mało, mam wrażenie. Ale najpierw sobie odpocznę chwilę i jeden poziom wyżej walnę. Dobra, dajmy sobie jeszcze wytrzymałość dla energii, udźwigu dodatkowego. Jakiś zły też ten zestaw nie jest w sumie. Na truciznę bardzo przydatny. Co mnie tu czeka? Czy potem stąd wyjdę? A dobra, jest drabina. Ktoś tu ginął, ale ciekawe dlaczego. Skrzynka przecież nieszkodliwa. Uroczo. Przy kolejnej wizycie u kowala przydałoby się to wykorzystać, żeby ulepszyć moją broń. No ale z 10 tysięcy dusz znowu tak zainwestować, kurde. Trochę słabo. I to bardzo słabo. Dobra, gdzie są moje człowieczeństwa? O, są. Użyj jednego. To sobie odwrócę pustkę przynajmniej i to ognisko rozniecę. Odwróć pustkę. Ktoś tu siedział i chyba też w tym stroju, mam wrażenie, albo nie, chyba w podobnym. Który jeszcze tutaj z inną tarczą. To jest jakaś chyba magiczna, to jest chyba tarcza herbowa jakaś, widzę. To jakaś kobieta, ale chyba w innym stroju. No chyba że dla żeńskiej postaci jest inaczej ten strój trochę wygląda, ten sam strój. No dobra, 10 estusów to od razu się czuję trochę pewniej.
Leżeć. Tylko tam jest coś do zebrania. Fajnie było dostać na drugą stronę. Ale pierwsze może idźmy po kolei. Jaki znowu duch Mildred? A ty, dobra, to też jest normalne. Akurat to jest normalne, że on tu zaatakuje. Z tego co kojarzę, w trzech miejscach można spotkać mroczne duchy, jak jesteśmy człowiekiem. I to nas przybliża do zestawu Kirka tak naprawdę. <laughs> Tego to się chyba nie spodziewałeś. Dobra, równe 333. Bez żadnej zbroi, tylko sakwa na głowie. Dobra, tak to mogę z tą walczyć. Dobra, jeszcze jeden dobry jakiś cios. I żegnam. Panią, pana. W sumie posturę masz trochę żeńską typowo. 8000 z ciebie, prawie 9 patyków. Ja nie mogę. Co to człowieczeństwo. I jeszcze 3 nóż rzeźnicki. Oh my god. 12 mestusów w tym momencie. Jak miło. Dobra, ciebie chcę wyciągnąć. Leżeć. Dobra, tego to się nie spodziewałem, że aż tyle jednak będę miał przynajmniej duszy. Wiedziałem, że trzeba z nią bić się wiadomo, ale że tyle duszy? A to ja chyba kojarzę. Tak, to będzie nasza droga ucieczki tak naprawdę stąd. Oho, ktoś gra w Europa Universalis 4. Nie idzie do mnie jeden robal? Nie. Więc mogę ciebie wyciągać. Tak, wiem, że grasz w Europa Universal 4, ale nie musimy to cały czas się pokazywać. Leżeć. Dobra, gdzie dalej? No, trzeba na pewno iść jakoś dalej. Lepiej by dostać się na drugą stronę. Przejść się jakoś. Szybko tutaj, na stały ląd. No, kolejna napaskuda. A masz. Zdychaj. Pff, już druga taka dusza. Nie, nie to trucizny. Sio. Dobra, chodźmy tam, coś jest do zebrania. No, a po drodze was załatwię.
I trochę duszyczek zainkasuję przy okazji. Leżeć, leżeć. Tu jeszcze jedna, proszę bardzo. O, ktoś chyba w tym momencie też sobie odnawiał estusy. Czyli rozpalił ognisko. No szybko, szybko zdążymy. Nie zdążymy. A, ale mamy mech. A tu co mamy? Kolejna dusza. Podejrzane. No oczywiście. To mi wygląda na jakąś wielką pijawkę. Leżeć. No dobra, też trochę z ciebie było duszyczek. No odnowili się oczywiście. No, znowu wy. Ja nie mogę. Durne pszczoły, jesteście, irytujecie strasznie. Zdychać. Caj. Dobra, znowu trzeba się przedostać, ale tu jest, widzę, bliżej trochę. Tam miałem kawałek drogi, a miałem bliżej i bym nie musiał mchu tracić. No ale dobra. To liczyło się zdobyć dla mnie ten itemek. Zarazu, jeszcze ci mało. Dobra, no nie no. Mi ta architektura Blighttown pewno się podoba nawet tego terenu. Robi wrażenie mimo wszystko. Myślę, że tam będzie najlepiej przejść się, bo jest tu mniejsza styczność z trucizną. Ale niekoniecznie mniejsza styczność z przeciwnikami. Z głazami. Widziałem was z maczugami, a teraz jeszcze z głazami. Mnie rzucił, mam okazję to wykorzystać. I zajść go od tyłu. A dobra, tam jeszcze jeden. Ale dobra, że na szczęście to nie działa. Unik. Mały włos. Aha, kojarzę ten atak, to jest też niedobre, jeżeli oberwę. Nie, nie dajmy się zajść w kozi róg zapędzić. A nie, to tamten był zraniony. Muszę tamtego załatwić. Leżysz? Mam nadzieję. Tak, teraz ty. Co to było? Tak ktoś strzelał z łuku, ale... Nie, wydawało mi się chyba.
No chodź tu, chodź tu. Co ci to dało? To tym, że zaraz zginąłeś. Ciasto zła, ja najczęściej z nich ma wypaść, ale... Nie, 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 nie miałeś tego pić. Kurde. Zresztą nie lubię, kiedy on mi tego Estusa używa, kiedy aż tak nie potrzebuje. No nic. Dobra. Przeskocz tutaj. Co pilnowaliście takiego? O, pałki to wyście mieli, ale chyba zwykłe, mam wrażenie. Chyba że też mieliście wielkie, mogę się mylić. Nie, tędy nie, nie, nie. To tu się trzeba przez to bajoro przejść. No i no, dobra. Na szczęście się pasek w porę nie zapełnił. Tu was dwóch, tam trzeci. Trzech was tu jest. Czy tylko trzech? To jest dobre pytanie. Szybko. Dobra. Jeszcze mnie nie wyczaili. Tam jest coś do zebrania. Kurde, trzeba was by rozwalić tutaj. Szkoda tracić za was duszę. Gdzie ty jesteś ty najbliższy tutaj? Okej, tamci są w tym bajorze. Kurde, w kamień dostał. Ała! Kurde, no który mnie to rzucił? O mały włos, jeszcze bym... Drugi raz obrał z kamulca. No który to we mnie rzucił? Tamten miota. Cwaniaczek. No szybko bierzesz go. Kurde, no wtedy mnie trafił. Sporo nad zdrowia mi zabrał. Zaraza. Zapomnij o tym. Kurde, przez ten kamień nie... No, leżysz. Nie, co myślisz, że to odpuszczę wam? Nie, no przez to nie trafię. No gdzie? Strzała na tym utknie. No pojedynczo was mogę powyciągać stamtąd. Aha. Dobra, przesuńmy się, bo już wiem, co będzie. Dawaj go. Póki jeszcze kamulca nie ma. Dobra, troszkę oberwał przynajmniej.
Nie ma. Zapomnij o tym. A teraz pokutuj za swe błędy i głupotę. Drogi kolego. Nie. Au, ej, no kurde. Wypij, bo to zadało mi sporo obrażeń dosyć. I leżysz zarazą. Kilof ciasto z łajna, no proszę. Jakaś odmiana. No jeszcze ty zostałeś. No, jeszcze nie trafiłem. Dobra, hedzika zarobił. No i to nie problem, żeby tak no przez to bagno brodzić. Dla mnie to niestety już problem. Chociaż jak wrócimy się do azylu i coś tam zdobędziemy, to też nie będzie trudno przez to wszystko brodzić. Dobra, unik. To twój koniec. Zabierzesz łuk, bo już lecą przeklęte pszczółki. Nie damy wam się leżeć. Dobra, wchodzimy. Wreszcie. Królestwo Quelaag. Jak uroczo. Ta, naprawdę urocze miejsce. Chyba mnie nie zaatakujecie, co? Na potwór? Atak chyba nie. Modlicie się, błagacie o coś. No dobra, nie atakuję was, skoro nie atakujecie mnie. Jak to jest, to często jest boss, więc lepiej sobie uzupełnić do maksa. Mildred, chwila, no przecież ja z tobą walczyłem wcześniej. A więc to tak. Jak pokonam cię jako mrocznego upiora, to mogę cię przyzwać. Interesujące. Skrzynia na wprost, chyba boss raczej. Ale pomoc Mildred się może przydać. Co nie, Mildred? Gotowa? No to chodź. Na spotkanie z kolejnym bossem. Ale to wielkie. W sumie praktycznie każdy boss był wielki do tej pory.
Płonące ostrze. Kobieca ręka. Ta, mutant ewidentnie. Aha, i kobieta, która włada tym ciałem. Quelaag, Wiedźma Chaosu. Trafimy w tą kobietę? Kurde, nie udało się. Kurde, nie zmieniłem stroju. Mam swoją okazję to atakować. 6 wykonaj miotacz ataków. Dobra. Unik. Zmienimy sobie może strzały. Kurde, miała oberwać ta żeńska postać. O, dobra, oberwała. A spróbujmy wziąć na nią to. O, w mord, co to było? Nie, to był ten niebezpieczny atak. Wypij, wypij szybko. O, lipka, no to najgorsze. No, wybuchy jest to coś, czego nie lubię. Ło. Dobra, trzeba by dobrze ją zajść. A, pluję teraz lawą. Dobra. Korzystajmy z tego. Ała, ło, nie, na szczęście nie oberwałem. Dobrze. Nie. Mildred. Już prawie padła ta wiedźma. Jeszcze trochę. Ten ogień nie robi jej żadnej szkody, widzę. Właśnie, weźmy taką, atakujmy. Trochę postrzelajmy do niej. Nie będzie wiedziała, jak go atakować mimo wszystko.
Leżysz? To leż i nie wstawaj. Dobra, dusza Quelaag Mildred, dzięki za pomoc. Bo taki trochę tank jesteś, skoro wiele ci nie stało. Bliźniacze człowieczeństwo. 20 tysięcy. To jest też dużo, naprawdę. Ale więcej było już za poprzedniego bossa. Tego smoczka było wiele więcej. Kurde. Po części nie słyszę naszego tupania. No w sumie mamy na sobie cały czas ten strój. Taki cichy on jest. Mimo wszystko. Ale jest i drugi dzwon. No i nareszcie. No, na to czekałem. Dzyn, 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 dzyn. Dwa dzwony zabiliśmy. Znaczy chyba nie bez powodu. A co to za bydle? Wygląda na jakiegoś olbrzyma. Tak. A to ta twierdza. Otwiera nam twierdzę. No jak miło. Przecież wcześniej go nie dostrzegłem. No i kość do domu, a dziękuję. No skoro już tu jestem, to może zejdę jeszcze niżej przy okazji. Bo czy mam sobie nie zwiedzić tego zakątka? Dziwne. Tyle. Iluzoryczna ściana na wprost. Ukryta ścieżka na wprost. Faktycznie. Ech, te iluzje lubią być częścią Dark Soulsa. Złazisz mi z drogi? Ha, pewnie muszę z tą pogadać.
Oh dear, what have we here? Are you a new servant?
Gdy powiedział, że tak.
But you have no eggs. Ah, no matter.
Jakich jajek?
Go along and have audience with our fair lady, and pray that you will mind your manners.
O czym ty pitolisz, gościu?
Kurczę, weź mnie puść. Pókim dobry. Uch. O, nareszcie puścił mnie. A ty jesteś... Potrzebujesz zad? Jakiego zada znowu? No wiem, potrzebna jest dusza. Mogę wejść do jakiegoś przymierza? No dobra, czemu by nie? Piromancja, wielka kula ognia chaosu. Ja widzę, że na się z tą nie mogę rozmawiać. No, domyślam się, o co chodzi. Czy ognisko jest na dziesiątce? Tak. No, zostanie wątpliwości, że to jest strażniczka ognia. Nowy poziom. Mogę parę wzmocnień zrobić. Myślę, że walnę wytrzymałość. W siłę może. Mogę też od razu odporności trochę, bo czemu by nie? Tak, dajmy sobie odporności też. No już poziom tu 42. W sumie mamy jeszcze jakieś dusze do spożytkowania. Bo niżej, niżej. No mamy trochę różnych, więc skorzystajmy. Może dobijemy do tylu, żeby móc spokojnie. Gdzie to było? Duża dusza. Żeby móc kolejne ulepszenie wykonać. Fajnie by było. 2000. Okej, jedna dusza dumnego rycerza, ale trzy duże. To się chwali. 2000. Jeszcze trochę. Powinno zaraz nam się udać. Tu są już trzy. Ile nam to da razem? 9000. No i dobra, teraz możemy jeszcze coś ulepszyć. Co by tu jeszcze wziąć? Może jeszcze witalność paknę, pyknę kolejnego punkta. Trochę odporności wzrosną. No i oczywiście zdrowie. Też się zawsze przyda trochę większe. Czyli na stronie pogadamy. Daliśmy już w sumie tutaj. Zad, tak. Jaki znowu zad, nie mam pojęcia. Dobra, no dużo nie zużyliśmy. Tak, nie najgorszy ten zestaw. Pod truciznę na pewno.
No i widzę odporność na magię i błyskawica nawet skórzana My trzeba sobie nie zmienić go znowu, czyli zdjąć tego i znowu nie porobić jakiegoś mix i maxu. Bo czemu by nie? Spróbuj może nogawic tej elity. Rycerstwa. Tu może rękawice z tej czarnej skóry to były, czy... Znaczy wiadomo, nie wiadomo czego nie dam rady też wziąć. Bym bardzo chciał. Balderska zbroja. Po części nawet wydawało się nawet dobra. Zobaczę zresztą, jak będę w niej wyglądał. O, już przekraczałem mimo wszystko. Jeszcze nie przekroczyłem, ale zaraz będę przekraczał. 126, 60, 31 i pół równiutko, czyli bez hełmu mogę tak być, ale raczej bez hełmu wiadomo, że nie będę chodził. <clears throat> Więc zaraz sobie odpowiednio weźmiemy. No, tu mam ulepszoną, więc nie. Tu chyba do rękawic wędrowca trzeba się wrócić będzie. Też do butów wędrowca. Teoretycznie coś mógłbym wziąć jeszcze z tego. Albo i niekoniecznie. No jednak takie rękawice to już nie da rady. No, nie da rady. Za bardzo nas obciąża, chyba że chwilowo łuk bym zdjął. Wtedy owszem. No nic, na razie na dzisiaj to wyjdzie na to, że tyle. Odcinek, zamyślimy się dalej tam w dół. W końcu tam jeszcze jedno przejście widzieliśmy. Zatem ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. No i siemka, moi mili.